Witajcie! Dzisiaj Wam pokażę, jak ugotować szybką, zdrową zupkę z fasolkami mung, które już wcześniej namoczyłem, ale ich nie będę gotował, bo chcę, żeby jedzenie pozostało żywe. I z grzybkami prawdziwkami. Zaczynamy. Tu mam prawdziwkowy olej, oliwę z oliwek. Wrzucam do garnka. Troszeczkę już rozgrzanego. Cebulkę, tak żeby tylko troszeczkę się podsmażyła. Cebulkę mam już ładnie podsmażoną. Wrzucam teraz marcheweczkę, ale nie, nie muszę za dużo jej podsmażać, tylko tak zamieszam i już zaraz dorzucam seler. Wrzucam trzy liście laurowe, majeranku, ziele angielskie. O, marchewkę już mam, liść laurowy, majeranek, ziele angielskie. Dodaję teraz seler, bez podsmażania. Zamieszam tylko. Wrzucam grzybki, solę solą, wę-, solą wędzoną. Ja mam akurat sól wędzoną, kupiłem już taką. Możecie dać papryki wędzonej, którą też dodam. O, papryczka wędzona, wszędzie dostępna już teraz. I zalewam to wszystko wodą. I zagotowuję to wszystko teraz. No, moja zupka już jest gotowa, czyli wsypuję mung, fasolki na koniec.
Ściągam ją z ognia. Także zobaczcie, ładna, pożywna, no i wegańska zupka. Nie ma ani kawałka mięsa, ani nabiału. Akurat tak wyszło, jakoś ostatnio mi wychodzą zupy wegańskie. Także smacznego.